Izabela Nowak zarządzała swoim imperium z ostatniego piętra szklanego wieżowca, który zdawał się przebijać chmury nad miastem. Jej biuro było świątynią minimalizmu i władzy, czarny marmur, szkło i stal, z panoramicznym widokiem na metropolię, która leżała u jej stóp niczym misterna makieta. W tym sterylnym świecie nie było miejsca na sentymenty. Emocje były dla niej obciążeniem, słabością, którą inni mogliby wykorzystać. Uważała je za nieefektywną zmienną w precyzyjnym algorytmie zysku. Ludzie w jej firmie bali się jej. Chodzili na palcach, mówili ściszonymi głosami, a ich uśmiechy zamierały, gdy tylko wchodziła do pomieszczenia. Była arogancka, zimna i bezwzględnie skuteczna. Każde jej słowo było poleceniem, każda decyzja ostateczna. Wiedziała, że za plecami nazywają ją królową lodu, ale nie dbała o to. Samotność była ceną za władzę, a ona płaciła ją bez wahania. Wieczorami wracała do pustego, luksusowego apartamentu, gdzie jedynym dźwiękiem była cicha praca klimatyzacji. Otaczała się najdroższymi dziełami sztuki, ale ich piękno jej nie poruszało. Były tylko kolejną inwestycją, symbolem statusu. Dawno temu, w innym życiu, potrafiła czuć. Pamiętała śmiech, ciepło dłoni, poczucie bezpieczeństwa. Ale to wszystko zostało pogrzebane pod gruzami tragedii, która zabrała jej rodzinę i zamroziła jej serce. Od tamtej pory budowała wokół siebie mur z pieniędzy i władzy, przekonana, że to jedyna ochrona przed bólem. Kilkanaście przecznic od jej szklanej wieży, w starej, ceglanej kamienicy, która cudem oparła się nowoczesnej architekturze, mieszkał Tomasz ze swoją sześcioletnią córką, Zosią. Ich mieszkanie było małe, pełne starych, ale zadbanych mebli, a na ścianach wisiały kolorowe rysunki dziewczynki. Pachniało tu domowym ciastem i ciepłem, którego Izabela nie czuła od lat. Tomasz pracował jako stolarz, a jego dłonie, choć spracowane, zawsze były delikatne, gdy czesał włosy córki lub trzymał ją za rękę. Zosia była jego całym światem. Po nagłej śmierci żony 2 lata wcześniej, dziewczynka przestała mówić. Lekarze nazywali to mutyzmem wybiórczym, szokiem, który zamknął jej głos w klatce ciszy. Tomasz komunikował się z nią za pomocą gestów, uśmiechów i języka miłości, który nie potrzebował słów. Rozumieli się doskonale. Mimo smutku, który wciąż unosił się w ich małym świecie, byli dla siebie opoką. Każdego wieczoru czytał jej bajki, a ona słuchała z szeroko otwartymi oczami, przytulona do jego ramienia. Była dzieckiem pełnym życia, które wyrażało swoje emocje poprzez rysunki pełne słońca, kwiatów i postaci trzymających się za ręce. Ich spokojne życie zostało jednak zagrożone, gdy pewnego dnia na drzwiach kamienicy pojawiło się zawiadomienie. Budynek został kupiony przez korporację Nowak Development, a wszyscy lokatorzy mieli miesiąc na wyprowadzkę. W miejscu ich domu miał stanąć kolejny lśniący, bezduszny wieżowiec. Dla Izabeli była to kolejna rutynowa transakcja. Przejrzała plany, zatwierdziła budżet i zapomniała o sprawie.
Jednak jej dyrektor do spraw operacyjnych, człowiek śliski i pozbawiony skrupułów, poinformował ją o problemie. Większość lokatorów przyjęła symboliczną rekompensatę i odeszła, ale jeden mężczyzna odmawiał. Twierdził, że nie ma dokąd pójść i że oferowane pieniądze nie wystarczą na znalezienie nowego dachu nad głową w tej części miasta. Izabelę zirytował ten opór. Postanowiła osobiście załatwić tę sprawę, pokazać, kto tu rządzi. Był to ruch nietypowy, ale czuła potrzebę utwierdzenia swojego autorytetu. Ubrana w nienagannie skrojony kostium, wysiadła ze swojej luksusowej limuzyny przed obdrapaną kamienicą. Zapach wilgoci i starości uderzył w jej nozdrza. Z pogardą spojrzała na odchodzący tynk i zardzewiałe balustrady. Weszła na drugie piętro i bez pukania nacisnęła klamkę mieszkania Tomasza. Drzwi były otwarte. Mężczyzna stał w przedpokoju, pakując książki do kartonowego pudła. Spojrzał na nią bez strachu, z cichą godnością, która ją zaskoczyła. Pani Nowak, jak sądzę, powiedział spokojnym głosem. Przyszłam, żeby zakończyć tę farsę, odparła chłodno. Propozycja jest ostateczna. Proszę przyjąć pieniądze i opuścić lokal do końca tygodnia. Tomasz wyprostował się i spojrzał jej prosto w oczy. To nie jest farsa, proszę pani. To jest nasze życie. Mieszkałem tu od urodzenia. Tu dorastała moja żona. Tu urodziła się moja córka. W tym momencie zza jego nóg wychyliła się mała dziewczynka o wielkich, przestraszonych oczach. Zosia kurczowo trzymała się spodni ojca, wpatrując się w Izabelę z niemym lękiem. Izabela spojrzała na dziecko, a jej starannie skonstruowany pancerz na moment zadrżał. Coś w spojrzeniu tej dziewczynki, mieszanka niewinności i bólu dotknęło struny, o której istnieniu zapomniała. Szybko jednak odzyskała kontrolę. Dzieci potrzebują stabilności, a pani chce nas wyrzucić na bruk, kontynuował Tomasz. Proszę tylko spojrzeć na nas nie jak na problem do rozwiązania, ale jak na ludzi. Izabela poczuła ukłucie irytacji, ale też czegoś innego, czego nie potrafiła nazwać. Biznes to biznes, rzuciła ośle, ale jej głos stracił nieco ze swojej lodowatej pewności. Odwróciła się i wyszła, nie oglądając się za siebie. Jednak obraz przerażonych oczu Zosi pozostał z nią na długo po tym, jak wróciła do swojej sterylnej wieży. Tej nocy, po raz pierwszy od lat, miała problemy z zaśnięciem. W ciągu następnych dni Izabela próbowała zagłuszyć natrętne myśli pracą. Analizowała raporty, prowadziła spotkania, podejmowała decyzje warte miliony. Ale w przerwach, w chwilach ciszy, widziała twarz małej, milczącej dziewczynki. Zirytowana własną słabością, zleciła swojemu asystentowi dokładne sprawdzenie Tomasza. Liczyła, że znajdzie coś, co pozwoli jej go zdyskredytować: długi, problemy z prawem, cokolwiek. Raport, który otrzymała, był jednak rozczarowująco czysty. Tomasz był wdowcem, cenionym rzemieślnikiem, człowiekiem bez skazy.
W aktach znalazła też informację o śmierci jego żony w wypadku samochodowym i o tym, że od tamtej pory ich córka nie wypowiedziała ani słowa. Ta informacja uderzyła w nią mocniej, niż się spodziewała. Znała ból straty, znała ciszę, która po niej następuje. Wbrew wszelkiej logice, coś kazało jej wrócić w okolice starej kamienicy. Zaparkowała samochód kilka ulic dalej i pieszo, ubrana w zwykły płaszcz i ciemne okulary, obserwowała. Zobaczyła Tomasza i Zosię na małym, zaniedbanym placu zabaw. Patrzyła, jak cierpliwie pchał córkę na huśtawce, jak podnosił ją, gdy się potknęła, jak ocierał jej niewidzialne łzy. Nie było między nimi słów, tylko gesty, spojrzenia, cicha więź, która krzyczała głośniej niż jakakolwiek rozmowa. Pewnego popołudnia, gdy przechodziła obok kamienicy, Zosia wybiegła na podwórko, goniąc za piłką. Dziewczynka potknęła się i upadła tuż przed Izabelą, zdzierając sobie kolano. Zanim Tomasz zdążył dobiec, Izabela, kierowana impulsem, którego nie rozumiała, uklękła przy dziecku. Zosia patrzyła na nią wielkimi, pełnymi łez oczami, ale nie wydała żadnego dźwięku. Izabela wyjęła z torebki jedwabną chusteczkę i delikatnie otarła zadrapanie. Już dobrze, nic się nie stało, szepnęła, a jej własny głos wydał jej się obcy, miękki. W tej chwili podbiegł Tomasz, gotów bronić córki. Zamarł, widząc tę scenę. Izabela wstała, czując się niezręcznie. Podała Tomaszowi chusteczkę. Proszę, mruknęła i odeszła pośpiesznie, z sercem bijącym nienaturalnie szybko. Ten krótki, nieplanowany kontakt zburzył kolejną cegłę w jej murze. Zaczęła rozumieć, że jej projekt deweloperski to nie tylko liczby w arkuszu kalkulacyjnym. To zniszczenie domu, jedynego bezpiecznego miejsca dla dziecka, które już raz straciło wszystko. W jej wnętrzu rozpoczęła się walka. Bizneswoman, którą była przez lata, kazała jej zignorować te uczucia i dokończyć transakcję. Ale kobieta, którą kiedyś była, budziła się z długiego snu i szeptała, że postępuje źle. Jej niezdecydowanie nie uszło uwadze Marka Kowalskiego, jej dyrektora operacyjnego. Był człowiekiem, dla którego liczył się tylko zysk i terminy. Widząc, że Izabela zwleka z ostatecznym rozwiązaniem sprawy, postanowił wziąć sprawy w swoje ręce, by przypodobać się szefowej i zgarnąć premię. Uznał, że potrzebny jest wstrząs. Pewnej chłodnej, jesiennej nocy, gdy padał deszcz, w kamienicy nagle zgasło światło i przestało działać ogrzewanie. Kowalski, bez wiedzy Izabeli, zlecił odcięcie mediów, licząc, że to zmusi ostatniego lokatora do wyprowadzki. Tomasz próbował interweniować, ale powiedziano mu, że to awaria, której nikt nie naprawi w opuszczonym budynku. Otulił Zosię wszystkimi kocami, jakie mieli, ale w mieszkaniu z każdą godziną robiło się coraz zimniej. Dziewczynka trzęsła się, jej mała twarz była blada. Tomasz czuł narastającą bezsilność i strach. Następnego dnia Izabela, giana niepokojem, znowu pojechała w stronę kamienicy.
Z daleka zobaczyła karetkę pogotowia zaparkowaną przed wejściem. Poczuła lodowaty uścisk w żołądku. Wbiegła do środka, ignorując zdziwione spojrzenia sanitariuszy. W zimnym, ciemnym mieszkaniu zastała Tomasza trzymającego na rękach Zosię, owiniętą w koc. Dziewczynka miała wysoką gorączkę i z trudem oddychała. Ma zapalenie płuc, powiedział lekarz. Skrajne wychłodzenie organizmu. Musimy ją zabrać do szpitala. W tym momencie wszystko w Izabeli pękło. Spojrzała na bladą twarz Zosi, na rozpacz w oczach Tomasza i zrozumiała, że to jej wina. Jej chciwość, jej obojętność doprowadziły do tego. Gdy sanitariusze wynosili Zosię na noszach, podbiegł do niej Kowalski, uśmiechając się z satysfakcją. Problem rozwiązany, szefowo. Wystarczyło trochę presji. Izabela spojrzała na niego z taką furią, że mężczyzna cofnął się o krok. Wynoś się, wysyczała. Jesteś zwolniony. I módl się, żeby temu dziecku nic się nie stało, bo zniszczę cię. To był punkt bez powrotu. Spaliła za sobą wszystkie mosty, wybierając człowieczeństwo ponad zyskiem. Pojechała za karetką do szpitala, a jej dawne życie, pełne zimnej kalkulacji, rozsypywało się w pył. W szpitalu Izabela użyła wszystkich swoich wpływów, by zapewnić Zosi najlepszą możliwą opiekę. Czekała na korytarzu razem z Tomaszem, który był zbyt wstrząśnięty, by protestować przeciwko jej obecności. Siedzieli w milczeniu, dwoje ludzi z dwóch różnych światów, których połączyła troska o małą dziewczynkę. Po kilku godzinach wyszedł lekarz. Stan Zosi był poważny, ale stabilny. Kryzys minął. Tomasz osunął się na krzesło z ulgą, a Izabela poczuła, jak opuszcza ją napięcie, o którego istnieniu nawet nie wiedziała. Wtedy po raz pierwszy odważyła się powiedzieć prawdę. Przepraszam, szepnęła. To wszystko moja wina. Byłam ślepa. Tomasz spojrzał na nią, a w jego oczach nie było nienawiści, tylko ogromne zmęczenie i smutek. Ona jest wszystkim, co mam, powiedział cicho. Wiem, odparła Izabela. I naprawdę wiedziała. W małej, chorej dziewczynce zobaczyła echo własnej straty, pustkę, którą próbowała wypełnić pieniędzmi. Wiadomość o zwolnieniu Kowalskiego i wstrzymaniu projektu rozeszła się lotem błyskawicy. Wściekły i upokorzony, postanowił się zemścić. Pozwał firmę Izabeli o gigantyczne odszkodowanie za bezprawne zwolnienie i zerwanie kontraktu. Co gorsza, poszedł do prasy z historią o niestabilnej emocjonalnie miliarderce, która dla kaprysu zniszczyła wart miliardy projekt, manipulowana przez przebiegłego naciągacza. Media podchwyciły temat. Wkrótce Izabela znalazła się w ogniu krytyki.
Rada nadzorcza jej firmy zażądała natychmiastowego zebrania w celu wyjaśnienia sytuacji. Jej pozycja, jej imperium, wszystko, co budowała przez lata, zawisło na włosku. W dniu zebrania sala konferencyjna była pełna. Członkowie zarządu patrzyli na nią z zimną wrogością, a w kącie sali czekali już prawnicy Kowalskiego. Izabela weszła na podium. Wszyscy spodziewali się, że będzie się bronić, przedstawiać biznesowe uzasadnienie, minimalizować straty. Ona jednak zrobiła coś zupełnie innego. Przez lata budowałam tę firmę na jednym fundamencie, zysku, zaczęła spokojnym, ale mocnym głosem. Wierzyłam, że wartość człowieka i firmy mierzy się stanem konta. Myliłam się. Opowiedziała im wszystko. O swojej arogancji, o obojętności, o tym, jak traktowała ludzi jak przeszkody na drodze do celu. Opowiedziała o Tomaszu i Zosi, nie jako o problemie prawnym, ale jako o ludziach, których życie niemal zniszczyła. Straciłam z oczu to, co najważniejsze. Człowieczeństwo. Ten projekt, warty miliardy, miał powstać na krzywdzie dziecka. Nie mogłam na to pozwolić. Jeśli to oznacza koniec mojej kariery, niech tak będzie. Są rzeczy ważniejsze niż pieniądze. W sali zapadła cisza. Prawnicy Kowalskiego uśmiechali się z wyższością, pewni zwycięstwa. W tym momencie otworzyły się drzwi i do sali wszedł Tomasz, trzymając za rękę Zosię, która wyszła już ze szpitala. Zostali zaproszeni przez jednego z członków zarządu, który był poruszony historią Izabeli. Kowalski zerwał się na równe nogi. To jest ten manipulator. Wykorzystuje własne dziecko, żeby wzbudzić litość. Jego oskarżenia zawisły w powietrzu, pełne jadu. Wszyscy spojrzeli na Zosię. Dziewczynka, przestraszona napiętą atmosferą, schowała się za ojcem. Ale potem jej wzrok padł na Izabelę, stojącą samotnie na podium. Zobaczyła w jej oczach nie chłód i władzę, ale troskę i strach. Powoli, niepewnie, wyszła zza pleców ojca. Podeszła do podium, a każdy jej krok odbijał się echem w śmiertelnej ciszy. Stanęła przed Izabelą, spojrzała na nią i po raz pierwszy od 2 lat jej usta się otworzyły. Dziękuję, wyszeptała cichym, lekko zachrypniętym głosem. To jedno słowo uderzyło w salę z siłą bomby. Zszokowało wszystkich. Zdemaskowało kłamstwa Kowalskiego i potwierdziło prawdę w słowach Izabeli. Było to najpotężniejsze świadectwo, jakiego nikt się nie spodziewał. Członkowie zarządu patrzyli na tę scenę ze łzami w oczach. W jednej chwili zrozumieli, że Izabela nie oszalała. Ona odnalazła duszę. Wynik zebrania był jednogłośny.
Rada nadzorcza w pełni poparła Izabelę. Pozew Kowalskiego został odrzucony, a on sam stał się pariasem w świecie biznesu. Projekt budowy wieżowca został ostatecznie anulowany. Po wszystkim, gdy dziennikarze i prawnicy opuścili salę, Izabela, Tomasz i Zosia zostali sami. Izabela uklękła przed dziewczynką. To ja ci dziękuję, Zosiu. Uratowałaś mnie. Zosia uśmiechnęła się nieśmiało i po raz pierwszy dobrowolnie dotknęła dłoni Izabeli. W tym prostym geście narodziła się nowa więź, zbudowana na gruzach dawnych błędów. Była to chwila czystej, nieskalanej ulgi i cichego zrozumienia. Minął rok. Stara, ceglana kamienica nie została zburzona. Zamiast tego, Izabela zainwestowała swoje prywatne pieniądze w jej gruntowny remont. Przekształciła budynek w siedzibę fundacji pomagającej samotnym rodzicom i dzieciom po traumach. Na parterze powstała świetlica terapeutyczna i warsztat stolarski dla Tomasza, który teraz uczył swojego rzemiosła innych. Pewnego słonecznego, wiosennego popołudnia Izabela siedziała na ławce w odnowionym ogrodzie za kamienicą. Nie miała na sobie drogiego kostiumu, tylko dżinsy i prostą koszulę. Patrzyła, jak Tomasz uczy Zosię sadzić kwiaty. Dziewczynka śmiała się głośno, jej głos był teraz czysty i radosny. Co chwila podbiegała do Izabeli, żeby pokazać jej dżdżownicę albo kolorowy kamyk. Nie nazywała jej ciocią ani panią. Mówiła po prostu Iza. Izabela nie była już królową lodu. Znalazła swoje miejsce nie na szczycie wieżowca, ale tu, na ziemi, wśród ludzi. Odkryła, że prawdziwe bogactwo nie polega na posiadaniu, ale na dzieleniu się. Patrząc na śmiejącą się Zosię i uśmiechniętego Tomasza, zrozumiała, że puste miejsce w jej sercu nie było przeznaczone na kolejny budynek czy kontrakt. Czekało na rodzinę. I wreszcie, po tylu latach samotności i chłodu, znalazła ją w najmniej oczekiwanym miejscu. Jej mur ostatecznie runął, a w jego miejsce zakwitł ogród.